Witajcie, kochani, bardzo serdecznie w kolejnej naszej Szkole Maryi, już w kolejnym dniu. Nikomu chyba mówić nie muszę, gdzie jesteśmy. Wszystkich Was serdecznie pozdrawiam. Dzisiaj u stóp Matki Bożej z Jasnej Góry będę odprawiał za wszystkich uczniów Szkoły Maryi mszę świętą, za Wasze rodziny, za wszystkie troski, sprawy oraz to wszystko, co Matka Boża ma wobec nas, abyśmy my, przyjmując łaski, które ona nam wyprasza, byśmy nieustannie wzrastali w wierze. Dzisiaj przyglądamy się cnocie Maryi cierpliwości. Patrzymy na jej życie, które składało się z bólów, z rozterk, z nieustannego doświadczenia takiej trudności. Jak słyszymy w Ewangelii, ona ciągle wszystko przyjmuje do swojego serca, rozważa to wszystko, co jest trudne, niezrozumiałe, ale przyjmuje i godzi się na to. I w pewnym czasie, w pewnej chwili, w jakimś tam momencie swojego życia zaczyna rozumieć. I później, poprzez to, że to wszystko rozumie, przyjmuje, ma siły do tego, żeby znosić kolejne trudności. Dzisiaj przyglądamy się Maryi cierpliwej, tej, która cierpliwie słucha próśb swoich dzieci, która przez lata w tym miejscu wysłuchała niejedną modlitwę, która wyprosiła niejedną łaskę. Dzisiaj w tym miejscu Maryja chce w naszej szkole przypomnieć, nas, przypomnieć nam o cierpliwości, która jest bardzo ważna. Cierpliwości wobec działania Boga w naszym życiu i cierpliwości wobec siebie nawzajem, by każdy dawał sobie szansę, tak jak Bóg cierpliwie wobec nas postępuje, dając nam szansę i czas na nawrócenie. Powierzam wam, was wszystkich, kochani, u stóp Matki Bożej z Jasnej Góry. Tak jak wam mówiłem, odprawię dzisiaj za was wszystkich mszę w tym miejscu i wzrastajmy razem w tej szkole. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Szczęść Boże.